Druczki znajdują się na pokładzie E.
Hej, to może być kształcące. Dobra, laseczki, która pierwsza? Tylko nie wszystkie naraz. <laughs>
Co ty powiedziałeś do jasnej cholery? Hej! Zapalcie światło!
Smakowy test deseru? Mm, to jak trzy ćwierci od śmierci. Miło widzieć, że ludzie potrafią się dobrze bawić.
Patrzcie go! Ty głupku! Miniaturysta. I megaloman!
Uff. A, nikt mnie nie widział. A, teraz już z górki.
Chętnie bym spróbował tej pyszności.
Larry, jak miło, że wpadłeś. I nawet ubrałeś się odpowiednio.
Wow, kto to jest? U, muszę być luźny. Ja, ja zawsze mm, <laughs> lubię się wbić mm, w coś. Kurczę.
Co za baran. Mam problem, Larry. Starszego pana.
Masz na myśli tego starucha na kółkach? Pewnie jest jego pielęgniarką.
Tak, dokładnie. Jestem zmęczona, Larry. Przyszłam tu w określonym celu, żeby zostać bogatą wdową. Ale mam już dosyć czekania. Rozumiesz?
Uwielbia robotę pielęgniarki, ale nie ma czasu na seks. Rozumiem.
Myślałam, że to będzie łatwe. Wygląda, jakby miał się w każdej chwili przekręcić. Ale on oszczędza siły, aż wrócimy do kabiny. Mam już dość zaspokajania tej starej miotły. Ciągłe ciśnienie, ciągła praca fizyczna.
A, więc jest fizykoterapeutką. Ciekawe, czy to prawda, co mówią o fizykoterapeutkach. Chyba rozumiem twój problem i... jestem twoim rozwiązaniem.
Idzie łatwiej niż myślałam. Więc wstąpisz do naszego grzesznego związku?
Idzie łatwiej niż myślałem. Posłuchaj, laleczko, zawsze jestem gotów pomóc damie w potrzebie.
Co za pajac. Tak, pomoc. Obiecuję, że nie będziesz żałować straconego czasu.
Pozwól, że dam ci pewną próbkę mojej wdzięczności. Teraz.
Próbka? To bardziej jak przedsmak tego, co jeszcze wypłynie. O, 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 o.
Przyjdź wieczorem do mojej kabiny i tam zajmiemy się szczegółami. Przedstawię mu plan. On załatwi starego. Zero podejrzeń na mnie.
Świetnie. Kiedy możesz mnie wcisnąć? Poczekaj! Jaki jest numer twojej kajuty? Jak masz na imię? Ech.
Uwaga!
Twoja tajemnicza towarzyszka upuściła chusteczkę.
Andrzej jest dumnym zwycięzcą nudystycznego konkursu tatuowania na ślepo.
Pachnie kwiatami z lekkim śladem wody różanej i tajemnicy. Mnóstwo pogniecionych papierów. Resztki musu czekoladowego uformowały na stole lepki stożek. Na stole nie pozostało już nic poza plamami bitej śmietany, plastikowymi tackami i chorągiewkami.
Masz...
Oto ubezpieczenie na życie opiewające na sumę biliona dolarów, wystawione na niejakiego Onanisa Boninga, zaś główną spadkobierczynią jest, hmm, Annette B. Boning.
I nie wiesz, gdzie znajdę starszego pana?
Weź mnie.
Nie, nie. Chodzi mi o starszego pana nazwiskiem Boning.
Kurczę, nie jestem upoważniony do udzielania takich informacji osobom postronnym.
Zabrania się wynoszenia kości poza ściśle wyznaczoną strefę.
Recepcja czego? Y, znaczy, czym mogę służyć?
Czy mogę poprosić o połączenie z pokojem państwa Bonning?
Łączę.
Halo?
Halo, pan Bonning?
Boning, nie Boning. Bardzo mi przeszkadzasz.
Recepcja. Co tym razem?
Czy mogę prosić o połączenie z pokojem państwa Bonning?
Łączę.
Halo?
Halo, czy mogę mówić z panią z tej kajuty?
Posłuchaj, synku. Albo przestaniesz nas nękać, albo osobiście zadbam, żeby wyrzucono twój tyłek za burtę.
Y, martwi mnie trochę.
Tele... Dobry pomysł.
Co? Go Oil? No bardzo pomocne, tylko jak tu wybrać taki numer?
Larry, patrzysz na telefon do góry nogami.
Nie, patrzę do góry głową.
Patrzysz odwrotnie. Chodzi o siedem jeden zero zero dziewięć. Numer telefonu Boningów to siedem jeden zero zero dziewięć.
Wiedziałem.
siedem to kierunkowy na piętro. Numer ich pokoju to w takim razie tysiąc dziewięć.
A tak, no okej, dobra. To jest pewna pomoc. Dobra.
Twój rachunek.
Za każdą dodatkową minutę rozmowy należy uiścić dopłatę w wysokości jednego dolara i siedemdziesięciu pięciu centów.
Uwaga! Zenek wygrał właśnie całonocny maraton disco polo.
Pamiętaj.
Zenek, ty wieśniaku.
O co?
Pachnie gardeniami z lekkim śladem wody kolońskiej i tajemnicy. To może być skrzynka z narzędziami albo zasobnik z amunicją. Duże, o regularnych kształtach i drewniane. Ciężko wyczuć. Może to być skrzynka, a może też trumna. To mi
No dobra, baby, czas zaczynać. O tak. Mm. Mm. A.
Co?
Anet! A!
Larry, co ty wyprawiasz? Miałeś go wykończyć trochę później.
Ja, ja, no, ja myślałem, że ty, że, że on, ja...
Ja spałam sobie spokojnie w pokoju obok. Tak, teraz wszystko staje się powoli jasne. Zawał, żadnych dowodów. Bardzo ładnie.
Jezu, ale ten facet chrapie. Hej, mała, może chodźmy do twojej kajuty i pozwólmy odpoczywać staremu prykowi w spokoju, co ty na to?
Wydaje mi się, że to jest właśnie to miejsce, w którym chciałbyś teraz być.
O nie, ona myśli, że jestem gejem. Nie, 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 to wcale nie jest tak, jak myślisz.
Przestań zgrywać się na większego debila niż jesteś. Wszystko sobie zaplanowałeś, przyznaj się. Ale kiedy odsłoni wszystkie karty? Co on kombinuje?
Anet, ty chyba nie myślisz, że jestem gejem.
Och tak, to właśnie sobie myślę. Ty oziębły draniu. A zatem zagramy w twoją grę. Przede wszystkim pozbądźmy się tego.
Hej, moje ciuchy!
Czy on chce, żeby materiał dowodowy tak się walał na miejscu? Chyba powinieneś stąd wyjść, zanim jeszcze bardziej mi pomożesz.
Dam radę. Już nie mogę mieć aż takiego pecha.
Mamo, czy to jest choroba weneryczna?
Uwaga, uwaga! Zwycięzcę zeszłotygodniowego konkursu Zadowolenie Pani Kapitan prosi się o zgłoszenie do punktu sanitarnego. Mamy wyniki twoich testów, Plusiku.
Tak? Och, to ty. O, o. To hmm, bardzo miło znowu cię zobaczyć.
Tak się zastanawiałem, hmm, jak mógłbym zaciągnąć cię do łóżka. Czy moglibyśmy chwilę porozmawiać?
Nie wiem, czy w ogóle mamy o czym rozmawiać.
Miło mi się
Tak? Och, to ty. Po co on się tu kręci?
Kręciłem się w pobliżu, bo się nakręciłem. No więc, maleńka, spod jakiego jesteś znaku?
Okrągłego.
Proszę?
Wiesz, jak znak stop.
Posłuchaj, w, w sprawie poprzedniej nocy. Ja tylko chciałem powtórzyć, że nie jestem gejem. Przynajmniej osobiście.
Posłuchaj, zrobiłeś to, co zrobić chciałeś, a ja nie chcę o tym rozmawiać. Rozumiesz?
Ale ja... Cóż, jak uważasz? Dawno nie widziałem twojego hmm, dystyngowanego towarzysza. Czy u niego wszystko w porządku?
Tak, w najlepszym porządku. Uwaga, nadchodzi.
Mam nadzieję, że dobrze jest mu. Rany, widzieliście kiedyś lepszą sztuczkę od tej laleczki?
Dobrze, dobrze, wypoczywa. A więc to szantaż.
Mam coś, co jak sądzę może cię zainteresować.
Cholera, ta przeklęta polisa ubezpieczeniowa. Słono teraz za nią zapłacę. Ależ tak, to moje. Jestem tego pewna. Dziękuję ci za zwrócenie mi mojej własności.
Hmm, tak sobie myślałem, że no wiesz, za coś tak specjalnego jak to mógłbym oczekiwać od ciebie jakichś takich bardziej wylewnych podziękowań. Jak chociażby seks.
Och, nie wydaje mi się, abym miała cokolwiek, co mógłbyś chcieć.
O, wydaje mi się, że masz mnóstwo tego, co mógłbym chcieć.
Myśl, myśl, jak tu się pozbyć tego gnoma. Nic nie przychodzi mi do głowy.
Co ty na to, żebym wszedł do środka? Twojego skarbca.
Dobrze zrozumiałam. Wiem, czego ode mnie chcesz. Larry, jeśli ci to dam, to nie chcę nigdy więcej cię widzieć, rozumiesz? Nigdy więcej. I na tym się skończy nasza znajomość. Capisci?
Ona chce, żebym się z nią kochał i nie chce, żebym do niej później dzwonił. Uuu, dzięki ci, panie, za twe hojne dary. Czytasz w moich myślach, ponczuszku.
Uch, dobra, poczekaj tu na mnie.
Kurczę, no, żeby ją zdobyć, facet musi chyba stanąć na głowie.
Dobra, Larry, z reguły nie trzymam gotówki przy sobie, ale to jest więcej forsy niż pewnie w ogóle widziałeś w całym swoim życiu. A teraz zrywka stąd, chłopaku. Strzałeczka!
Co to jest? Pół miliona dolarów? Ale ja chciałem zaliczyć.
Pozory często mylą.
Uwaga! Osobę, która wymazała tekst komunikatu numer dwadzieścia dwa, prosi się o oddanie w ręce ochrony. Natychmiast!
Bardzo to efektowne, ale sądzę, że wszystko można by załatwić prościej. Mogę to wytłumaczyć. Tu trzymane są kręgle po tym, jak zostały na niższym pokładzie. Nie marnuj tego! To mocny środek.
Świetny pomysł. Otwierasz drzwi i rozpylasz dezodorant w całym pomieszczeniu. Nieźle czesze. Teraz będzie się dopiero działo.
Teraz musi się udać. Jestem najlepszy.
Uwaga, uwaga! Larry Laffer wygrał właśnie konkurs gry w kręgle, uzyskując rekordowy wynik trzystu punktów. Gratulujemy, Larry, co za kule, a jaka ręka!
Jest chyba lepszy w te klocki. Nie słyszycie?
Siemanko, Alfons, masz dla mnie jakieś sztuczki?
Te, jakbym to słyszał po raz pierwszy.
Yeah, baby. Siemanko.
<laughs>
Cześć, Gosiu. To ja, Larry.
O, cześć, Larry. No i co tam, słoniątko?
Zawsze pasjonowało mnie życie tego genialnego niemieckiego wynalazcy Antona Fokkera. Słyszałaś może o nim?
Anton Fokker? Ależ oczywiście, napisałam o nim książkę.
A zatem słyszałaś o nim?
Nie, naprawdę napisałam o nim książkę. Jestem autorką jego biografii, która już od kilku lat nie schodzi z list bestsellerów. Mówi się, że to prawdziwa klasyka w tej dziedzinie. Jej tytuł to Fokker więcej niż zwykły samolot.
U, no tak, mógłbym rozmawiać godzinami o słynnych projektantach samolotów.
Ja też. Wiesz, bardzo się cieszę, Larry. Wydawało mi się, że na tym statku są sami prawdziwi turyści, którzy potrafią jedynie zanudzić człowieka na śmierć.
Zdążyłem zauważyć.
Ale dzięki Bogu są jeszcze tacy jak ty. Ludzie interesujący się historią awiacji, a w szczególności samolotami mojego drogiego Antona. Przepraszam, czy możesz patrzeć mi w oczy?
Przepraszam. A więc wiesz całkiem sporo na temat tego faceta, co?
Och, tak! Fokker, Anton Hermann Gerhard, urodzony na wyspie Jawa, pochodzenia duńskiego, niemiecko-amerykański projektant i producent samolotów. Jego fabryki produkowały wykorzystywane podczas pierwszej wojny światowej dwu- i trzypłatowce. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku zrewolucjonizował potyczki powietrzne, konstruując karabin maszynowy zsynchronizowany z obrotami śmigła. Po wojnie przerzucił się na pracę w lotnictwie cywilnym, zaś w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim przeniósł się na stałe do Stanów Zjednoczonych.
Wow, prawdziwy z ciebie ekspert w dziedzinie tych Fokkerów. Wiesz, zawsze żałowałem, że świat nie szanował Antona w takim stopniu, w jakim było mu to należne.
Masz dużą wiedzę, Larry. Tak, to prawda. Wprawdzie Anton był doskonałym wynalazcą, nie miał jednak talentów menadżerskich. Tak naprawdę to jego firmą kierowała jego matka, prawdziwy tyran, stosujący w pracy metody totalnego zamordyzmu.
Masz na myśli?
Tak, prawdziwa z niej motherfucker.
Czasem nie wiemy, co powiedzieć.
Chciałbym móc przedyskutować z tobą pewne kwestie bardziej dogłębnie, Gosiu.
Naprawdę? Ja też. Wierzę, że moglibyśmy zagłębić się w tym temacie na całą noc.
Tak też właśnie myślałem. No więc może pójdziemy do mojego pokoju, żeby pooglądać zdjęcia samolotów?
Z dziką rozkoszą. Ale nie mogę. Przepraszam, czy możesz patrzeć mi w oczy?
Przepraszam.
Jak to nie możesz?
Bo nie mogę, pamiętasz? Kazałam pokojówce schować gdzieś moją walizkę, a przecież nie mogę przejść nago przez cały statek, jak jakaś ekshibicjonistka. Nie, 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 to nie przejdzie. Będę musiała tutaj zostać nago na leżaku, podczas gdy delikatna, tropikalna bryza będzie pieścić moje nagie ciało.
Uff. Wprost nie mogę w to uwierzyć. Muszę nakłonić całkowicie nagą kobietę, żeby wskoczyła w swoje ciuchy. Gosiu, muszę cię opuścić.
Mam nadzieję, że wkrótce znów się zobaczymy.
Oj tak, oj tak.
Uwaga! Zenek wygrał właśnie całonocny maraton disco polo. Zenek, ty wieśniaku.
O nie, no jak ja znajdę tutaj walizkę Gosi, to jest szukanie igły w stogu siana. Oj, oj, oj.
Uwaga! Osoby biorące udział w konkursie golenia owiec proszone są o odwrócenie nożyc do recepcji. Ała!
Walizka jest podpisana nazwiskiem Małgorzata Croft.
No wreszcie trochę farta.
O! Za...
No. Witaj, Gosiu. Ciężko pracujesz?
To dość zabawne, kiedy pyta cię o to facet ze słoniem na...
Gosiu, mam twoją walizkę.
Serio? Jakoś jej nie widzę.
Kark przy wejściu zmusił mnie, żebym zostawił ją w przebieralni. No chodź.
Ale Larry, to oznacza, że będę musiała przejść przez cały basen, pokazując wszystkim moje opalone, młode, nagie ciało. To mi się podoba.
Człowieku, zejdź mnie z drogi!
No i to jest moja kabina. Niewielka, ale całkiem przytulna.
Dobrze, Larry, pozwól tylko, że wskoczę na chwilę pod prysznic i zmyję z siebie ten olejek.
Hmm, nie tylko para się tu podnosi. Tym powinieneś ją stamtąd wypłoszyć. Ups.
Ty draniu! Przesadziłeś! Nie zostanę tu ani chwili dłużej. I nie myśl nawet o przychodzeniu na basen.
Gosia, poczekaj!
Przynajmniej to poszło gładko.